Słuchajcie, jesteśmy na wielkim finale z Multivanem, już nie Multivanem, bo to będzie teraz, co to będzie? Kurczę, to jest bałagan, sorry was wielkie za to, co się tu dzieje, ale tak wygląda praca. Teraz to już będzie Dude Awantura, oczywiście TR, tak jak jest na zaciskach, to jest wykonane z miedzi, żeby nie było, że idziemy po taniości całkiem. Emblematy muszą być wyfrezowane pięknie, pomalowane piano blackiem. I tak samo diody. O, tu do światła będzie lepiej widać. O, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Nie będzie centralnie tych znaczków, nie będzie już znaczków Volkswagena. Wbrew temu, co niektórzy piszą, nie będzie żadnych znaczków Audi, bo to nie jest Audi, to nie może być profanacja, to jest stylizowany multivan na Dude Awanturę z przodem a la Audi. Żeby było, niektórzy twierdzą, że to jest a la Ford, a to nie jest Ford. Kolejny raz zaznaczam. W Volkswagenie Multivan jest jedynym Volkswagenem, a T7, Karawelka i Blaszak to jest po prostu Ford. Ford Custom, Ford Transit, nawet z silnikiem Forda, słuchajcie, ze skrzynią Forda, z zawieszeniem Forda to już nie ma nic wspólnego z Volkswagenem. Natomiast my tutaj poszliśmy w klimacie takim, o proszę bardzo, fotel sportowy, kierownica a la Cybertruck, Tesla. Fajnie będzie, to będzie mistrzostwo świata. Mariusz tu zrobił kawał dobrej roboty. Przypufiliśmy je trochę, oczywiście dostały też podłokietnik, ale zrobiliśmy sportowy fotel, który udaje fotel elegancki, napompowany, vipowski. I o to chodziło, tapicereczki, zobaczcie tutaj wszystko, pianobleki wygonione, te pseudo szorstkowane aluminium, które było katastrofą w tym aucie, po prostu była taką tandetą, że się w głowie nie mieści. Tutaj jeszcze <laughs> trochę tego jest do wrzucenia, słuchajcie, do samochodu. Jeszcze klapa leży osobno, ledzik wyszedł, mistrzostwo świata. Pokażę Wam, jeżeli będzie chwileczkę czasu, natomiast to, co chciałem Wam pokazać teraz, poza hamulcami TR, te loga też są już gotowe. Zobaczcie, wszystkie wyfrezowane, tak jak tutaj jest TR na zacisku, ten zacisk jest zacny, obniżone jest zawieszenie, mocniejsze stabilizatorki, słuchajcie, będzie oczywiście dorzucone tutaj do pieca ile się da. Czyli chip tuning u nas zostanie wykonany, będziemy mieli wydruk z hamowni, natomiast dalej jest to diesel. Ja lubię diesle. Wiecie dlaczego? Dlatego, że mało palą przy dużej prędkości autostradowej i przede wszystkim duży zasięg, czyli 1000 do celu. A multivan taki, czyli już Dude Awantura TR, słuchajcie, to on ma pokonywać odległości. Pojadę z Karolkiem.
Cześć. Karolek może zabrać swoją ukochaną. Pojadę z moją córeczką, słuchajcie, która weźmie swojego chłopaka. Nie będę mówił narzeczonego, bo jest za młoda, ale ma. I wezmę moją ukochaną żonę. Mamy 6 miejsc ekskluzywną. Oczywiście tatuś będzie siedział w tym fotelu tutaj za kierownicą na zmianę z Karolem, a reszta towarzystwa będzie genisować luksus, który będzie z tyłu. A luksus będzie kosmiczny, może jeszcze tutaj nie widać tego luksusu. No ale podświetlane sufity, mnóstwo ambiente, słuchajcie, genialnego ambiente, które się tutaj pojawi. Łącznie z tym, że ten sufit i ambiente będzie grało do muzyki, będzie lodóweczka na schłodzone napoje, tudzież stoliczki, żeby można było sobie zrobić napój ulubiony dla siebie. I słuchajcie, będzie się działo. Natomiast będzie to diesel. To nic, że on będzie miał tam z 220 koni, jak dobrze pójdzie, czy tam 200, może 30 się uda, zobaczymy. Natomiast będzie to dalej diesel. A głos diesla no nie jest mile widziany przy sportowych fotelach, kierownicy, zawieszeniu, hamulcach, poszerzeniach, pięknych zderzakach, dlatego słuchajcie, i tak jestem już w dupie z budżetem, totalnie. No, proszę bardzo, Pantera. Taką Panterę mam u siebie w Range Roverze, w 101 gadżetów pokazywałem na Range Roverze Sławka Uniatowskiego, który go bardzo, bardzo pozdrawiamy. Jak to pięknie brzmi, jak to wspaniale działa. To jest najnowszy krzyk mody, ta Pantera, z dwoma głośnikami, słuchajcie. I bardzo prosty temat do montażu, bo tak naprawdę ściągamy apkę. Tu jest do urządzenia, łączymy się z urządzeniem. Później ściągamy apkę iPhone albo pod Androida, tak jak ja lubię najbardziej pod Androida. Słuchajcie, mamy tutaj, o proszę bardzo, coś takiego, co wpinamy w OBD. Mamy głośnik z tyłu, który udaje rurę wydechową, to już tu wkładamy. Nie pokażę Wam dzisiaj, jak to brzmi, ale tam sobie wybieramy nawet Audi RS6, Audi RS3, M4, M5, nawet motocykl, nawet jeta prywatnego, słuchajcie, można wybrać. Będziemy jechać jak jetem. Elektryka też można wybrać. Kto elektryka puszcza? I no to wiecie, to nie bardzo. I tu mamy cały mózg operacji. Leo ASC 7.0 Pantera, to jest cały mózg operacji. Tutaj mamy głośnik, który będzie zamontowany mniej więcej o, w tym miejscu. Nagrywaliśmy to do telewizji, słuchajcie, dlatego zaklejone loga, ale odkleimy tutaj, bo tutaj nie musimy nic ukrywać. O, żeby ktoś nie myślał, że to jest co innego. Pantera, o. W telewizji nie można tych lokowań robić, dlatego musimy to zaklejać, słuchajcie. I to wyląduje gdzieś tu. Dlatego, że w środku jest głośnik.
Tak? A tu jest rura wydechowa, która będzie najczystsze spaliny w historii. On będzie tu. Tu będą dwie, no umówmy się, fake końcówki, które leżą tam na kaloryferze. Tak? Ale musi ten dźwięk płynąć stąd, tak? Żeby było wiernie, że jest. I słuchajcie, nawet są przegazówki, nawet są strzały z wydechu, pop and bangsy tak zwane i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także będzie to mega fajnie. Zagłuszymy silnik głośnikiem z przodu. Chociaż nie doszliśmy do tego, że on ma być z przodu na pewno jeszcze, ale chyba jest taki plan. Będziemy to sprawdzać. Muszę zadzwonić do producenta, do Pantery, czy to jest głośnik ten o tutaj po to, żeby zagłuszyć silnik, czy może on ma wylądować gdzieś pod spodem, żeby dawać wysokie tony. Fajnie brzmi tu z przodu, bo nie słyszę diesla. <laughs> Także to tak po mojemu to tu zamontowałem, żeby było. Natomiast nie wiem, czy tak ma być, dlatego zobaczcie, on nie jest tu zamontowany jeszcze na stałe, o, tylko jest na dwustronce, bo nie wiem, nie wiem, ale się dowiem. Dowiem się w poniedziałek, bo dzisiaj jest sobota i nie będę dzwonił. Także fajny system, słuchajcie, i naprawdę nie do rozróżnienia, czy to rzeczywiście jest na przykład Audi RS6, tak, jak sobie go wybierzemy, czy to jest diesel. Także tutaj coś dla ducha, dla serca, ode mnie, żeby było fajnie, tak, ode mnie dla siebie. I tak budżet mam w dupie, także mówię, kupię to i niech będzie już tak, jak ma być. Już idziemy po bandzie. Jak to się mówi, lecim! Nie zastanawiaj się, lecim, nie ma sensu. To musi być zajebisty ten samochód. Nie można teraz powiedzieć, o, nie będę dokładał, bo tyle mam budżetu i tak dalej. Nie, to lecim. To ma być dla mojej rodziny auto, po to, żeby mieć taki samochód, żeby mógł nim jeździć oczywiście na targi i tak dalej, żebyście go mogli gdzieś sobie oglądać, jak to jest wykonane. Także jesteśmy na finale całej zabawy. Słuchajcie, z samochodem. Jeszcze zobaczcie, ile tutaj jest kabli. O, tutaj przesuniemy ten fotel, bo on też jest tu prototypowany w tej chwili. Patrzcie, jeszcze wszystkie LEDy do podpięcia. Jeszcze wszystkie te bzdury. Nawet jakbym, kurczę, żebym zobaczył, które to są LEDy. Ja wam pokazał, jak to działa, żeby mi się disco polo nie obudziło. Tu mam minus, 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 plus. O, to się świeci z tyłu. Pięknie. Cyk, cyk, cyk. A to będzie się świeciło. Co to się świeci? Zobaczmy. Kliku, kliku. Gdzie jest kliku, kliku? Tu jest kliku, kliku i to będzie pewnie to. Słuchajcie, i tak to wygląda. To będzie leciało w koło po wszystkich tapicerkach. Tu tapicerki już mają zamontowane te LEDy. Pokażę wam, żeby nie było, że gadam głupoty. Proszę. Kabeleczek jeden, cyk. Tu idzie ledzik, pyk. Tu idzie podświetlenie. Idzie pyk, pyk. I mamy tak naprawdę już większość ogarniętą. Z tyłu zaciski zrobione, wydechy są, bodykit jest, dyfuzor leży. LED jeszcze miałem wam pokazać. Lampy już są przytuningowane przeze mnie.
Jeszcze bodykit pokażemy. Ta uwaga. To w ogóle jest, słuchajcie, dzieło sztuki. Moim zdaniem tak jest nieskromnym, dlatego że tu są wypolerowane chromy z dwóch aluminiowych. Ledzik w środku, zapalimy. Zapalimy? Czy nie, Karol? Zapalimy.
Oczywiście.
To zapalmy. On idzie w klapę. Zobaczcie, czy on nie wygląda jak fabryczny LED kupiony gdzieś na chińskim portalu. <laughs> Dobra. Cyk. Uwaga. I zobaczcie, jak on pięknie będzie jedną linią świecił, tak jak fabryczne lampy tylne. Pyk. Uwaga. Uwaga. O. Proszę. I co wy na to? Ja jak to zrobiłem, skleiłem, to zatkało mi kakao. Normalnie. Dobre? Dobre. Także niech se schnie. On wyląduje w tylną klapę. Nawet te przetłoczenia tutaj takie chromowane są tak jak w lampy. Tu są odblaski włożone. Cyk, cyk. Dlaczego jest 0W20? Dlatego, że samochody coraz częściej używają start-stopu ze względu na ekologię. No i wiecie, stoimy sobie w korku i nagle łycha. A silnik i jedzie. I ten olej musi się jak najszybciej dostać do wszystkich miejsc, które muszą być smarowane, słuchajcie. I to jest, wiecie, najtrudniejszy temat. Natomiast są też 0W8 hybrydy. A wiecie dlaczego? Na przykład Toyota, doskonała hybryda, która więcej jeździ na prądzie w mieście niż na silniku. No i niestety jest 0W8 po to, że jak ten silnik jest zimny, tak, bardzo zimny i damy piec, no to tam musi się szybko olej wszędzie znaleźć, żeby tych silników nie zabić. Także tutaj, no niestety idziemy ekologicznie. Ale dobra, bodykit. Szybciutko Wam pokażę, tam leży sobie zderzaczek, zobaczcie. To są wpylone rzeczy na czarno po to, żeby później było mniej oklejania. Ten samochód nie będzie czarny. Natomiast to, wiecie, tutaj folią w te kratki, to jest zakurzone. Folią w te kratki nikt by nie wszedł. Także my jak to będziemy oklejać, a tu będzie inny design trochę przodu, to żeby po prostu nie wchodzić tam folią, tylko ciąć się na krawędziach, żeby ta folia nigdy nie odchodziła. Także tak to wygląda. Tam mamy progi zrobione, natomiast sam body kit, który jest, przecież wyłączę światło, tutaj już. No i zobaczcie tutaj, o. Też czytałem komentarze, bo czytam i wiecie co, bardzo się cieszę, że komentujecie, natomiast muszę Was uświadomić z jedną rzeczą. To nie jest wydruk 3D i mamy. Co to jest? Narysował i wydrukował. Proszę, to jest właśnie to. Narysował i wydrukował pianka, słuchajcie, kit, mata, żywica, kleje. Proszę bardzo. I dopiero z tego powstają formy, tak? A tu są świeżo wyciągnięte z form elementy, które już są. Proszę bardzo. To wezmę tak, żeby nie było, że to waży coś. Proszę bardzo. O. Na tym paluszku nic. Piękne.
Pokryte płótnem tutaj, elastyczne, to wszystko jest na tyle, żeby nie pękało, żeby to nie pracowało. Jak ktoś mówi, że no, słuchajcie, no, elementy z włókna to na pewno będą popękają i na pewno się będą krzywić. Tak, jak ktoś nie umie robić, to się będą krzywić. Jak się robi na epoksydzie, to to jest lekkie, cieniuteńkie, o, i nie do rozwalenia. I o to chodzi. Tak wszystkie elementy są zrobione. To jest jeszcze, widzicie, wyciągnięte z formy nieobrane. To jest izolator, dlatego tak brzydko wygląda. Ale tu też, o, proszę bardzo, nakładka drzwi. Przy zegarku można nosić, jak biżuterię. Tu są resztę nakładki już. Słuchajcie, jeszcze została nam forma do zrobienia na tą blendę tylną, która jest z kawałków pospawana. Oczywiście ona musi być wyrównana, teraz wylakierowana i dopiero pójdzie do formy. I z tego też będzie element. O! Patrzcie, no właśnie, tak wyglądają elementy z formy. Akurat mi spadło. No i znowu będę musiał to pospawać. No. No. I takie dziadostwo chcielibyście założyć na samochód? No nie. To musi być wszystko perfekcyjnie zrobione, a nie ulep. Drukarka 3D jest genialna do tego, żeby stworzyć fundament. A na fundamencie dopiero pracujemy. Także mamy dwie nakładki tylne, będę miał więcej roboty, uciekam. Muszę to pospawać, bo muszę to lepić i malować. Także do zobaczenia. Mam nadzieję, że podobał się Wam odcinek.